Witam Cię w mojej nowej przestrzeni NeuroArtivita. Ja jestem Divita. Nazywam się Asia Prusinowska, a moje imię Divita zostało nadane mi przez oświeconego mistrza Vivekanandę. Kim jestem? Może jeszcze mnie nie znasz, więc się przedstawię. Z wykształcenia i z zamiłowania jestem artystką. Ukończyłam Akademię Sztuk Pięknych w Anglii Ruskin University w Cambridge, Wielkiej Brytanii. Ukończyłam Wydział Projektowania Mody, Fashion Design. Skończyłam także studia podyplomowe na stricte sztukach pięknych. Mam nastoletnie doświadczenie jako arteterapeutka. Pracowałam także rok w szpitalu psychiatrycznym na różnych oddziałach jako artystka, arteterapeutka z moim autorskim projektem. Testowałam, jak to wpływa sam proces twórczy i koncentracja na mandali na nasze zdrowie psychiczne. I jakie były rezultaty? Możecie się domyślić, że były rewelacyjne, porównywalne po prostu z medytacją. Z praktyką mindfulness, kiedy człowiek jest autentycznie 100% w tu i teraz. I zamiast skupiać się na chorobie, skupia się na twórczym procesie, który nam daje w efekcie uzdrowienie. No i to jest piękne. To jest fenomen twórczego procesu i obcowania ze sztuką. NeuroArtivita to metoda, która łączy w sobie sztukę, proces twórczy, czyli tą właśnie ekspresję twórczą, terapię, przede wszystkim arteterapię, czyli terapię poprzez sztukę i duchowość. Jest to bardzo ważne, wiecie, że to jest ważny aspekt w samorozwoju, bardzo ważny dla mnie, bliski mojemu sercu i to także będzie zawsze zawarte w tej metodzie. I czym jest NeuroArtivita? To neuro sztuka życia. Neuro od neuroestetyki, od linii neuronowych i od nauki neurobiologii, która bada wpływ sztuki na nasz mózg, na nasze neurony. Art to po prostu sztuka, to nasza ekspresja twórcza. I vita znaczy życie, życiodajna prana, energia życiowa. Skąd to do mnie przyszło? Od mojego duchowego imienia, jakim zostałam obdarowana przez mistrza Vivekanandę, Divita. Divita znaczy boska kobieca moc. I właśnie do takiej przestrzeni Cię dzisiaj zapraszam.
Jej fundamentem jest przede wszystkim twórczy proces. To właśnie o niego chodzi. Nie chodzi nam o efekt końcowy i o to, co nam wyjdzie, ale skupiamy się na procesie. Obojętnie, czy tworzymy rysunki, czy bawimy się z tkaniną, czy pracujemy z dziennikiem sztuki, zawsze pamiętaj, chodzi o Twój proces. Nie zależy nam na efekcie końcowym, jest to poniekąd skutek uboczny, zwłaszcza jeśli chodzi o działania arterapeutyczne, a o to też chodzi w mojej autorskiej metodzie. Skupiamy się na procesie twórczym, na ekspresji artystycznej, ale na procesie, który jest dla Ciebie podróżą dokąd? No w głąb siebie, do swojej prawdy, żeby odnaleźć to, czego szukasz, żeby skontaktować się ze swoimi emocjami, żeby poczuć na nowo swoje ciało, poczuć odczucia, które się pojawiają, bo to jest bardzo ważna informacja dla Ciebie. W praktyce NeuroArtivita staje się taką medytacją artystyczną, medytacją twórczą, kiedy jesteśmy bardzo skupione na tu i teraz, kiedy liczy się nasza pełna koncentracja i uważność. I to jest właśnie medytacja. I dzięki liniom i kolorom, w które się zanurzamy po cichu, możemy dotrzeć bardzo głęboko do różnych stanów podświadomości, ukrytych gdzieś bardzo, bardzo głęboko. Każdy gest, każda linia może stać się taką naszą mantrą, powrotem do siebie. I co jest fantastyczne w NeuroArtivita, że jesteś całkowicie wolna. Nie ograniczasz się do jednego medium. Nie tworzysz tylko graficznych rysunków na przykład, ale tworzysz intuicyjne rysunki, takie jakie chcesz i jakie czujesz. Pracujemy także w malarstwie, tworzymy montaże, kolaże. Będzie także praca z mandalą i z mandorlą. Będziemy tworzyć tak zwane dzienniki sztuki, które są moją autorską metodą, jakby podmetodą do NeuroArtivity, którą poznacie już niedługo. No i będziemy łączyć także tkaninę artystyczną, pracę z włóknem. Zobaczycie, jak można pracować pojedynczym włókienkiem jako linią bioniczną, neurolinią, która nas kieruje głęboko do serca. To jest ogromnie wielopoziomowa droga, ścieżka do podświadomości i jeszcze głębiej. NeuroArtivita to nie tylko metoda, to jest droga. Droga do siebie.
Do prawdy, do szczęśliwości, do żywego życia. I prowadzą nas tam właśnie te neurobiolinie, kobiece linie, gdzie prowadzą nas? No do serca, do Twojego serca. Dla kogo jest ta przestrzeń? NeuroArtivita jest dla każdego. Dla każdego, kto już jest gotowy, kto jest na tej ścieżce samorozwoju, samoświadomości i tak naprawdę ktoś, kto czuje chęć do zmiany i lubi wyrażać się twórczo, co nie znaczy, że masz jakiekolwiek zdolności artystyczne, plastyczne, tego nie potrzebujesz. Potrzebujesz bardziej otwartości umysłu. Na co? Na nowe i tak samo otwartości serca, wyłączenie tego krytyka, który być może mówi Ci, przecież ja nie umiem tworzyć, nie umiem kreować, nie umiem rysować, nie mam żadnych zdolności, to z tym będziemy pracować, żeby to raz na zawsze wyłączyć, odłożyć i wysłać na wakacje bezpowrotnie. Nam zależy na Twoim procesie twórczym, na wyrażaniu siebie w autentyczności, taką jaką jesteś. Czy Ty to potrafisz? Zdecydowanie tak. Każda z nas potrafi, każdy z nas rodzi się z tym wewnętrznym artystą. Możecie spojrzeć na dzieci, które tak bardzo są twórcze, są niesamowite. Spójrzcie na takie dwu-, trzylatki, cztero-, pięcio. Mówi się, do 10. roku życia dzieci są niesamowicie twórcze. Kochają wyrażać się i poprzez ruch, i robić teatrzyki, wcielać się w jakieś role, tworzą obrazki, rysują, malują, tańczą, śpiewają i Bóg wie co jeszcze. Przypomnij sobie siebie. Nie ma opcji, żebyś którejś z tych rzeczy nie lubiła robić jako dziecko. Może nie byłaś hiperaktywna, ale na przykład właśnie ktoś siedział, coś sobie lepił, może chłopiec siedział i budował z klocków Lego. To jest wszystko bardzo twórcze zajęcie. Więc na tym mi zależy, żeby wyrażać się w prawdzie, w autentyczności, poprzez kolory, poprzez linie, poprzez różne faktury. Tego też chcę Cię nauczyć, że nie trzeba pracować na płasko w 2D. Możemy wyjść poza tych ram i mogę Cię nauczyć, jak pracować w 3D. Kiedy tworzysz sztukę na przykład włókna, w której ja się specjalizuję i naprawdę jest to fenomenalna metoda, którą właśnie tutaj po raz pierwszy chcę w końcu wyjść do ludzi i zaprezentować Wam. Już czas Właśnie dla mnie jako i artystki, terapeutki, żeby podzielić się moim nastoletnim doświadczeniem. I no właśnie, po to powstała ta metoda NeuroArtivita, ta nowa przestrzeń, do której Cię zapraszam, żeby tworzyć nowe, żebyśmy wszyscy mogli eksperymentować, żebyście ślepo nie podążali za mną. Ja Wam chcę dawać po prostu inspirację, a Wy tworzycie już swoje i dzielicie się z radością na naszej grupie, bo po to jest ta przestrzeń. Pamiętajcie, ona jest bezpieczna. Tutaj każdy ma prawo dzielić się tym, co tworzy i nie ma opcji, żeby go spotkało cokolwiek negatywnego. Już ja o to zadbam. Ale czego my szukamy? Zależy nam, żeby poprzez ten proces twórczy doszło do uzdrowienia. Takie jest założenie mojej metody. Ja jestem artystą tak zwanym healing artist, czyli artysta, który uzdrawia siebie i tworzy sztukę, by uzdrawiać innych. I na tym mi zależy, żeby nauczyć Was twórczego procesu, żebyście poznali przeróżne medium i umieli je wszystkie mieszać i po prostu bawili się procesem. I potem, no właśnie, wchodzimy do siebie w autorefleksję i zobaczycie, jak szybciutko zacznie zmieniać się poziom Waszych wibracji, bo o to w tym chodzi, jak zmieni się świat w Was i wokół Was i zaczniecie się uzdrawiać. Na jakim poziomie? Na każdym poziomie. Być może zauważysz, że najpierw umysł się wyciszy i będziesz po prostu trochę spokojniejsza. Potem zobaczysz objawy w ciele. Jak umysł jest spokojny, to ciało też się zregeneruje i wyzdrowieje. Więc zależy mi tutaj na autoterapii, właśnie na tym aspekcie uzdrawiania, wyrażania się twórczo i nauczenie Cię wchodzenia w taki właśnie artystyczny proces medytacji, bo tym jest też sztuka. Możemy oczywiście tworzyć z muzyką, też Was tego nauczę, by tworzyć na przykład z mantrą, z konkretnym dźwiękiem, ale też cudownie pracować jest w ciszy. Dlatego nie będziemy się skupiały na coachingu, na zbędnym zadawaniu tysiąca pytań i przegadywaniu wszystkiego. Nie. Kiedy tworzysz, to jesteś blisko siebie, jesteś w sercu, nie potrzebujesz żadnych bodźców, stymulantów z zewnątrz. Tworzysz sobie w ciszy i słuchasz wewnętrznego głosu, który Cię prowadzi i słuchasz, co ciało Ci mówi, czy czujesz gdzieś napięcie, czy jest dyskomfort i co tam się dalej dzieje. Tu się kłania praca z oddechem, której też chciałabym Was nauczyć i wplatać w ten proces. Zwłaszcza to będzie ważne w sesjach indywidualnych oraz warsztatach takich stacjonarnych.
Online będziemy pracować dość tak powierzchownie, bo tu się nie da tak głęboko wejść, żebym ja mogła być przy Was, ale to, co jest proste, to, co możecie same robić w domu, na pewno będę się tutaj dzieliła i do tego Cię zapraszam, by być w naszej przestrzeni, bo to jest piękna przestrzeń, pełna radości, miłości, no i czuj się zaproszona. I oprowadzę Was trochę po mojej pracowni. Jak widzisz, jest tu wszystko. <laughs> Nawet są moje różne tkaniny, w których można się zanurzyć. To jest moja sztuka włókna, której bardzo chciałabym Was nauczyć i pokazać, jak ja pracuję z taką linią włókna i jak ją wplatam i robię to wszystko sama od podstaw. Możesz zobaczyć jeszcze takie piękne tkaniny, przeze mnie ręcznie barwione. To jest jedwab, cieniusieńki jedwab i na niego naniesione są wplecione włókna, które zostają tak naprawdę i tworzą potem takie piękne fakturki, struktury i tak naprawdę stają się sztuką użytkową, którą można nosić. Tworzę przeróżne rzeczy. Kto mnie zna, ten wie, że i pracuję od nastu lat z mandalą. Jak mnie coś poniesie, to też plotę sobie mandale, makramy. Zajmowałam się swego czasu też tworzeniem różnych kreacji. Jak widzicie, to jest jedna z nich, która nigdy jeszcze nie ujrzała światła dziennego, bo to jest kolekcja, która nigdy nie została wystawiona na żadnym pokazie mody. Może kiedyś jeszcze będzie. A tu macie różne moje takie rysunki graficzne. Jeszcze tutaj część jest powiązana na przykład z neurografiką. Tu już bardziej sztuka neuro, czyli już wychodzenie poza te ramy, no bo to jest dla mnie większa frajda. No a co tu się dzieje w pracowni? Tutaj jest moje sekretne miejsce, w którym praktykuję medytację. Od ponad 10 lat jestem joginką i chcę, żebyście o tym wiedzieli, że ta ścieżka duchowa jest dla mnie kwintesencją mojego życia, jest dla mnie najważniejsza. I tutaj, no właśnie, jest obraz, który malowałam kiedy? W 2020 roku.
Była to intencja pokazania mi, no właśnie, co jest ważne na ten rok 2020. Tak zwana właśnie to jest kreatywna wizja, czyli taki kurs, który prowadzę co roku w styczniu, żeby coś wymalować intuicyjnie i nam się pokazuje. No i pokazała się kobieta siedząca w medytacji. Jak mój synek to zobaczył, to mówi: o mama, po co malujesz siebie siedzącą? Nic nowego, po prostu tak jak Ty zawsze siedzisz codziennie. No faktycznie, jak przyjrzałam się, to jestem ja i ja siedząca w skupieniu, w koncentracji, w uważności. Symboli mandorli świętej. Nie wiem, czy widzicie, to jest taki święty symbol, z którym też będziemy pracować. No i tutaj widzicie różne instrumenty, ja też zajmuję się dźwiękiem, prowadzę na co dzień praktyki jogiczne i dlatego też łączę sztukę z medytacją, z duchowością, z ekspresją, wolnością, która nas ma doprowadzić gdzie? Do żywego życia, do pełni życia, do tej esencji, której wszyscy szukamy. Więc zobaczysz, że w końcu przyjdzie zmiana, jak będziesz tworzyć razem ze mną. Ja uzdrawiałam siebie około 7 lat. I Ty też dasz radę to zrobić dużo szybciej niż ja, bo mnie nikt nie prowadził, ja nie miałam przewodnictwa w tym, a Tobie to ułatwię i podzielę się różnymi technikami, które działają i które możesz używać sama w domu. A co jeszcze robię? Pokażę Wam mój święty instrument. To jest moje harmonium, na którym gram. Staram się grać jak najczęściej. Gramy i śpiewamy mantry na wszystkich praktykach jogi, do których Cię serdecznie zapraszam. Prowadzę kirtany i jest to moje marzenie, by cała Polska śpiewała mantry. Więc jeśli właśnie szukasz takiej dziwacznej <laughs> przestrzeni, gdzie sztuka łączy się z duchowością, gdzie staje się proces twórczy medytacją, gdzie człowiek sam się uzdrawia, nie potrzebuje już dziesięcioletnich stricte terapii, chodzenia do psychiatry czy do psychologa, no to zapraszam Cię. Zapraszam Cię do mojej przestrzeni i stacjonarnie tutaj pod Gdańsk i do Gdańska i online i będzie się działo. Słuchajcie, ja czuję, że to jest początek czegoś bardzo ważnego.
Nie tylko dla kobiet, bo jestem otwarta także dla mężczyzn. I moja energia kobieca ma służyć każdemu. To jest moc, która niech płynie dla innych i niech nas wszystkich pouzdrawia. Słuchajcie, tyle chyba ode mnie. Jeśli macie pytania, co jeszcze więcej robię, to zapraszam też na moją stronę www.pasya, pisane przez y.pl. Tam jest więcej informacji. A już dzisiaj przyłącz się do naszej grupy NeuroArtivita i czekaj na pierwszy konkretny projekt, w którym będziemy się przedstawiać. Tak jak ja dzisiaj przedstawiam się Tobie, jestem Divita, to jestem ciekawa, kim Ty jesteś i nie interesują mnie słowa. W tym momencie interesuje mnie, jak przedstawisz siebie w postaci kształtów, kolorów i bionicznej linii. Do szybkiego usłyszenia, zobaczenia. Ściskam Was, całuję, rozgość się w mojej przestrzeni.